Witajcie w kolejnej czwartkowej planszówce. Dzisiaj zagramy sobie w Władcę Pierścieni Pojedynek o Śródziemie. I tutaj od razu podziękowania dla Rafała za pożyczenie nam gry. Rafała też będziecie mieć przyjemność usłyszeć, tudzież zobaczyć w jakichś kolejnych materiałach, bo dzisiaj sobie będziemy trochę tych gier nagrywać, żeby mieć na przyszłe czwartki. No i tutaj bierzemy się tutaj, siły Saurona stają przeciwko. To mamy różne warunki zwycięstwa. Drużyna Pierścienia wygra, jeśli dojdą do wulkanu.
Tutaj.
Jeśli Nazgule dojdą do drużyny Pierścienia, to wygrywa Sauron. Ten, kto pierwszy zbierze sześć różnych tych ras, czyli ma wsparcie sześciu różnych ras, ten też wygrywa od razu. Może się też gra skończyć, jeśli ktoś ma obecność w siedmiu różnych regionach. I jeśli żaden z tych warunków nie zostanie zadeklarowany, czyli tam no, spełniony przed upływem trzeciego, no, trzeciego jakby aktu, to, to gra skończy się gra z wyczerpaniem tych wszystkich kart i wtedy ten, kto ma większą, jest obecny w większej liczbie regionów, wygrywa. Jeśli dalej, jeśli jest remis, to wtedy jest remis już taki całkowity. Więc jest jakaś tam opcja zremisowania. Jeśli ktoś grał w Siedem Cudów Świata pojedynek też, to, no to gra będzie dosyć podobna. No, tam z jakimiś takimi małymi różnicami. No i tutaj mamy karty, które możemy kupować, kupować, czyli w zasadzie no, bierzemy je sobie tutaj do swojego obszaru gry. Mamy tą taką piramidę, czyli na początku mamy tylko te karty, jak na przykładowo te dwie zostaną kupione, to odkręcamy to już wtedy tą można sobie kupić. Możemy kupować też tutaj się nazywało twierdze, tak? Czy, czy regiony, czy, czy jak to było dokładnie?
Mhm. To jakieś tam coś takiego, twierdza czy coś rodzaju, jakiś tam teren.
No,
Takie mamy trzy do dyspozycji.
żeby kupić, trzeba spełnić wszystkie te warunki, które są tutaj. Plus to jest symbol, który oznacza, że płacimy za każdą twierdzę, jaką mamy. Na początku nie mamy żadnej, czyli będzie to kosztowało zero monet. Natomiast jeśli nie mamy jakiegoś symbolu, to możemy płacić jedną monetę za każdy symbol, którego nam brakuje.
Tak, i symbole będziemy mieli z tych szarych kart tutaj. Pozyskując szare karty, będziemy zdobywać odpowiednie symbole. To jest taki rodzaj zasobów.
Tak. Yy, dobra, to ja zacznę od tego, że może sobie wezmę tą kartę, bo Sauron zaczyna. Ja tutaj zagram jako te siły Saurona.
Jasne. No to ja pozyskam sobie tą kartę.
Mhm. Ja tutaj zdecyduję się wziąć dwie monety.
Ok. To ja sobie pozyskam jeszcze ten symbol.
A, i tutaj jeszcze na początku Sauron ma dwie monety, a Drużyna Pierścienia ma trzy.
No i odkręc-, odblokowały się dwie karty.
Mhm. No dobra, ja jeszcze wezmę sobie tą, bo takiej jeszcze nie mam, a może się przydać później. Więc odblokowuję tutaj te dwie.
Ok. No i ja mam tutaj, pozyskam sobie, ponieważ mam już symbol serca, pozyskam sobie niebieską i niebieska karta pozwala mi przesunąć się na torze drużyny pierścienia o jeden. Jak widzicie, Nazgule podążają wraz z drużyną pierścienia. Oni się tylko mogą przybliżyć do nich.
Tak. Dobra. Ja sobie teraz wezmę jeszcze to. To potem się przydadzą te zasoby. Karty też możemy, jeśli nie chcemy brać karty, to możemy ją spieniężyć, czyli sprzedać za liczbę monet, jaką mamy rundę. W tej chwili jest runda pierwsza, więc każda sprzedana karta jest warta jedną monetę. W drugiej będą dwie i w trzeciej trzy, bo tutaj to maksymalnie trzy różne rundy mamy.
Tak, możemy też pozyskać, tak jak ja w tej chwili. Nie mamy symbolu do pozyskania, więc płacimy jedną monetę za każdy brakujący symbol. Ja pozyskuję sobie już tutaj pierwszą kartę sojuszów.
Mhm. To ja zapłacę tą, ja zapłacę monetę, żeby uzyskać sobie sojusz z elfami.
To jest sojusz z ludźmi. Z elfami to masz. Mhm. Okej. Ja myślę, że jeszcze wezmę sobie to do siebie.
Mhm.
O, i odblokowała nam się jeszcze jedna karta.
Teraz to się odkrywa. O, jest księga. No to ja wezmę to, bo to się gdzieś tam później przyda.
Jest. Księga się przydaje, tak jest. Dobra, mam już symbol tutaj piąchy. Także biorę sobie, znowu pozyskuję drużynę pierścienia i drużyna pierścienia coraz bliżej idzie.
Mhm, trzeba odkręcić.
Tak, i odkręcamy tą kartę.
Ok, to, to ja sobie wezmę w takim razie to. To jest umieszczenie jednego wojska do y, któregoś z tych dwóch regionów, więc ja sobie tutaj umieszczę.
Tak, jednego z, tak, jednego z, ze wskazanych regionów. Dobrze. Dobra, to dla mnie poproszę dwie monety. O, mamy <laughs> darmowo.
Ok, taki darmowy to ja się też przesunę.
Czyli teraz Nazgule gonią już na torze drużynę pierścienia. No i mam co do wyboru, mam dwie monety lub dwie monety.
Mhm. Albo kupowanie tych jeszcze twierdz.
O, tak, kupowanie twierdz. Dobra, myślę, że wezmę sobie jeszcze dwie monety, one się mogą przydać na później.
Czyli musiałbym dwie dopłacić, to ja sobie kupię tą twierdzę.
Tą twierdzę.
I to jest tak, że umieszczam teraz twierdzę w tym.
Dobra. Ereborze.
Mhm.
Tak.
Dostaję pięć monet za tą twierdzę. I mogę zrobić przesunięcie jednego wojska o jeden. Więc sobie to y, tutaj... A, akurat oba to niestety są, ale dobra, niech będzie, że do Gondoru sobie przesunę. Jak widzicie, tutaj nie uzupełniamy tych twierdz, bo dopiero na początku kolejnej całej dużej rundy będziemy to uzupełniać.
Dobra. Tak. No. Dokładnie tak. Także chyba nie mam wyjścia i biorę, biorę jeszcze dwie monety.
Bierzesz dwie monety.
No i tu masz, widzę, sojusz z krasnoludami.
No, więc ja myślę, że zapłacę tam jeden, żeby... Bo nie mam tej korony, żeby ten sojusz sobie zawrzeć.
Tak jest. O, i tu mamy taki symbol i myślę, że on by mi się przydał. Zróbmy tak. Kupię sobie tą twierdzę. Stawiam twierdzę i jednego żołnierza w Gondorze.
Tak. No i tutaj dochodzi do walki.
Dochodzi do walki.
I mamy po jednym, czyli obaj się eliminują.
Tak, czyli jeden za jeden się, tak jest, jeden za jeden się likwidują. No i mogę się przesunąć o dwa pola na torze drużyny pierścienia.
Mhm.
Tu jest bonus, tak, czyli biorę monetę i jeszcze jeden.
Tutaj moneta.
Jestem już coraz bliżej.
Mhm. I teraz ja sobie mogę... Myślę, że wezmę sobie jeszcze ten.
Mhm.
Bo to jest...
Symbol.
No, bo to mi się przyda później.
Pewnie. No i dla mnie tak, nie mam tego symbolu, czyli dokładnie.
A tutaj musisz płacić monetę, żeby to zrobić.
To były monety zapłacone, czyli płacę jedną monetę, bo nie mam takiego.
Mhm.
I jedno wojsko mogę wystawić w Gondorze lub w Rohanie.
Albo w Rohanie.
To myślę, że postawię w Rohanie, bo tu mnie jeszcze nie ma. Ok. No i to jest koniec pierwszej rundy.
No i mamy koniec tej rundy.
Na koniec rundy uzupełniamy tutaj kafelki, żeby były trzy z powrotem dostępne twierdze. Ok.
Tak, więc mamy Mordor i...
Tak.
O, i takiego nie mieliśmy jeszcze.
Tak jest. No i układamy, układamy teraz karty z drugiego etapu.
To jest jakieś nowe. Tak, to tam jest w tej instrukcji, to jest, tak? W tej instrukcji mamy pokazane, jak
Tak. Tutaj mamy jak etapy układać.
składać. Także my tutaj zrobimy cięcie, wrócimy po ustawieniu. Tu mamy ten drugi akt teraz.
Tak.
Tutaj doszło nam, że to się okazało, że to jest w dodatku. Jak graliśmy za pierwszym razem, to, to tego nie, nie widzieliśmy. No tutaj chodzi o to, że jeśli to kupimy, to możemy zagrać sobie dowolną kartę stąd.
Tak, niezależnie od tego, w którym miejscu tej piramidki się znajduje.
Tak. No i teraz, że ty kończyłeś rundę, to ja zaczynam, bo zawsze zaczyna, no tak, naprzemiennie ta osoba, która nie kończyła.
Tak jest, cały czas gramy na przemian. Mhm.
Także ja tutaj dopłacę monetę jedną i kupię sobie to, bo mam dwa symbole, to mnie przepchnie o dwa na torze.
Tak. Czyli na zgóle pędzą dwa i dostajesz bonus w postaci monety.
Tak, czyli ta moneta mi się zwróciła. Tutaj odkrywamy.
Mhm.
O, za monetę dwa.
O, to jest ciekawe. Ja, ja nie mam tych symboli, więc ja sobie to wezmę. No to mi się przyda. Od razu będę miał dwa.
Mhm. No ja na przykład mam to, to mógłbym sobie tutaj to zrobić i myślę, że może wezmę tą wojenną drogę i to pozwala mi umieścić dwa.
Mhm.
Ja oba sobie wrzucę tutaj, dzięki czemu jeden się, tak, po jednym się ściągamy.
O, czyli jest walka, tak, czyli po jednym ginie. Dobra.
A to już cztery monety, to już grubo.
Okej. No, muszę tu uważać, bo jest, jest już słabo. Ja mógłbym sobie pozyskać to, bo mam nawet symbol odpowiedni, pasujący, tak?
Mhm, masz konia.
Czyli tego konia, czyli już nie muszę sprawdzać tych symboli. Więc kupuję sobie to i podążam na torze z pierścieniem do Mordoru.
Mhm. Odkrywamy karty.
Za monetę i mam ten symbol, kupię sobie jeszcze to. Bo teraz to mi daje dużo możliwości takich zakupowych.
Okej.
Mam już dużo symboli zebranych. Na wodzie, czyli to jest Lind.
Ja, ja dopłacę sobie monetę za brakujący symbol. Tak, i mogę dwa, dwie jednostki postawić.
Mhm.
To jest, dam obie tutaj, czyli tak, po jednej ściągamy w tej sytuacji.
Mhm. Czyli po jednej ściągamy.
Ok, trochę musiałem odbić.
Mhm. O, to jest <laughs> też niezłe. Ale ja tutaj myślę, że wezmę sobie to, bo mam wszystkie.
Tak.
I teraz to jest mój sojusz z trzecią różną ra- rasą.
Tak.
Czyli teraz raz na grę mogę wziąć po jednym żetonie z każdej tej rasy.
Tak.
Wybrać jeden z nich.
Tak, od, odkryć i wybrać jeden z nich. I to będzie stały bonus.
No i mamy trzy takie bonusy. Co to, co te bonusy tutaj dają?
Tak. Tutaj, gdy zagrywasz żółtą kartę, rozegrywasz dodatkową turę. Od razu.
Mhm. Czyli takie darmowe wzięcie pieniędzy.
Tak. Tu, gdy zagrywasz zieloną kartę, wykonujesz dwa ruchy na planszy głównej. To bardzo mocne.
I, i to to pewnie trzy goldy od razu.
Tak, i trzecia opcja, gdy zagrywasz kartę dzięki symbolowi powiązania, bierzesz trzy monety z banku. Czyli symbole powiązania to są te tutaj takie.
A, okej, czyli to, czy trzeba mieć wcześniej coś.
Tak, trzeba mieć coś wcześniej, żeby kupić kartę sobie powiązaną.
Okej. No to w sumie całkiem ciekawe rzeczy. Wszystkie są całkiem ciekawe.
Myślę, że wszystkie fajne, że w sumie wszystkie fajne.
No sobie chyba spróbuję wziąć to.
Tak.
To zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tak, to wraca.
Czyli to tu i tu.
Mhm.
Czyli jak będę zagrywał teraz złote karty, to będę miał dodatkową turę.
Dodatkową turę, tak. Ja tutaj mam...
A, i tutaj trzeba odkryć, bo tutaj się tego pojawiło.
Y, o. Pół, to jest kuszące.
To byłby twój drugi sojusz z elfami.
Ale brakuje mi... Nie, mam podkowę, czyli mam symbol powiązania. Dobrze, biorę to i mam drugi z elfami. I w tej sytuacji, gdy mam dwa, dwie karty z danej, danego sojuszu, to mogę dobrać sobie dwa żetony tej frakcji.
Mhm. Tak, dwa żetony elfów.
Tak, i mogę sobie dobrać. I tu mamy...
O! Złote karty dają przesuwanie pierścienia.
Tak, zagranie złotej karty powoduje przesunięcie się na torze pierścienia, a tutaj mamy zagranie czerwonej karty pozwala umieścić jedną dodatkową jednostkę w regionie, w którym wskazuje karta.
No, to też mocne jest.
Kurczę, obie, obie rzeczy są bardzo dobre. Zobaczmy, są dwie żółte karty na polu i czerwonych jest więcej. Jest szansa większa na czerwoną. Dobrze, to zdecyduję się na ten bonus.
Mhm. A ten. Y, to jest raz na ten, czy to jest za każdym razem?
To jest za każdym razem, tak, to są...
Czyli teraz jak jest moja kolej, no to ja tak naprawdę zgarniam sobie obie złote i mam jeszcze jedną turę. I mam kolejną turę z mojego bonusu, czyli dostaję <laughs> siedem monet.
Mhm.
trzy, cztery, jeden, dwa, trzy. No to monet to ja mam mnóstwo, więc może trzeba będzie zacząć kupować jakieś...
Mhm, twierdzę.
O, i jeszcze skarbiec jakiś teraz zdobyłem.
Mhm.
Tak, więc myślę, że skoro już mam tyle pieniędzy, tyle zasobów, to czas pójść ostrzej w twierdzę.
Tak.
I chciałbym sobie ogarnąć, myślę, o tą twierdzę na razie. I to będzie tak.
Dobra, czyli tu mamy Rohan.
Mam dwa T, mam dwa T, to mam, łącznie mam cztery symbole, czyli brakuje mi dwóch symboli i mam jedną wieżę, czyli muszę trzy monety zapłacić, to płacę trzy monety. Kupuję sobie Rohan.
Tak, czyli twierdza w Rohan plus trzech.
Twierdza plus trzech wojowników tutaj moich, więc Rohan jest pilnie strzeżone.
Mhm. Mocno, mocno zdobyte, mocno zdobyte jest, dokładnie.
Tak.
Tu jest potrzebny łuk. Mam łuk u siebie, czyli biorę tą kartę.
Mhm.
No i to mi pozwala, poz-, pozwala dwie, ale z bonusem trzy jednostki łącznie.
No tutaj odkręcamy.
Mogę zamieścić tutaj w Gondorze i w Mordorze. Myślę, że damy e, trzy do Mordoru.
Mhm, czyli po jednej ściągamy.
Tak, czyli ja, tak, czyli po jednej zginie w wyniku walki.
To ja w takim razie chyba kupię Mordor, bo muszę zapłacić aż pięć monet, bo brakuje mi trzech symboli i mam już dwie twierdze, no ale miałem rundę taką pieniężną, że stać mnie na to.
Ok. I masz dwie twierdze, tak. Że warto. Mhm.
Stawiam sobie obecność w Mordorze i zagrywam sobie jedną z tych kart ze stosu kart odrzuconych.
Tak jest. Ze stosu kart odrzuconych w tajemnicy sobie wybierasz jedną
Tak więc ja zaraz zobaczę, co tutaj jest takiego do zagrania.
i za darmo możesz sobie zagrać.
To ja sobie zagram tą kartę sojuszu z tymi hobbitami.
Mhm.
I ponieważ jest to moja druga, to biorę dwa żetony.
Tak jest, od hobbitów.
O, to jest ten, co daje do rasy dodatkową.
Tak, to jest dodatkowy, jest dodatkowy sojusz.
Więc ja sobie wezmę dodatkowy sojusz, bo to mi sprawi, że już mam cztery sojusze zamiast trzech.
Dokładnie.
Czyli będę już blisko wygrania poprzez sześć różnych sojuszy.
Poprzez sześć różnych, dokładnie tak.
No i twoja kolej, bo to u mnie był zakup Mordoru.
Dobrze. Ja myślę, że wezmę to. Mam symbol plecaka, czyli nie muszę płacić.
Mhm.
I pędzę z pierścieniem. I to mi daje tak, mogę postawić jednego w dowolnym regionie.
I tutaj jednego możesz postawić.
Ten symbol pozwala, czyli ja umieszczę tu swojego żołnierza.
Dobra, ja sobie teraz myślę, że tą kartę wezmę, dopłacę jedną monetę, bo nie mam jednego serca.
Mhm.
Ale pozwala mi to umieścić dwóch gości. I tutaj dwóch gości sobie damy tu, żeby się wyzerowali.
Ok, czyli tutaj ostra walka była. Chyba wezmę jeszcze to. Muszę zapłacić jedną monetę.
Mhm.
I wezmę sobie symbole dodatkowe.
Dobra, to ja tutaj dopłacam monetę i kupuję to takie bardziej uniwersalne.
Takie. I odkręcamy. O!
Jest sojusz i drugi sojusz.
Ojej, oj. A, ty już masz te symbole na szczęście.
No tak, ale dostanę dodatkowe jakieś te bonusy.
Tak. Dobrze, weźmy sojusz z krasnoludami, bo mam te symbole.
Okej, bierzesz sojusz z krasnoludami.
Tak jest. I, a, i tyle.
To ja sobie wezmę to, bo mam harfę. I teraz, ponieważ to już mój drugi y, sojusz z tą rasą, to biorę sobie ich dwa te.
Tak. Tak. Sojusz z elfami bierzesz sobie. Mhm.
Elfy to są ci.
Tak, dwa żetony od elfów i
I to jest tak.
No i to jest tak, to jest po prostu dodatkowy zasób, tak, do, do wyboru, a to pozwala, czyli gdy zagrywasz czerwoną kartę, możesz umieścić wszystkie jednostki z karty w jednym dowolnym regionie.
Joker, tak. A to było... Chyba rozkłada. Tak. Czyli już nie ma ograniczenia na to. I pamiętam, że oba były super.
Tak, czyli oba są fajne, dokładnie.
Mam już dużo tych zasobów nagromadzonych, więc myślę, że w tej grze sobie odpuszczę Jokera, mimo tego, że w poprzedniej bardzo dużo mi dał i wezmę sobie to, bo ten czerwony bonus może być już w tej chwili dla mnie istotniejszy.
Jasne. Ja sobie dopłacę za brak książki i pędzę z pierścieniem, bo to chyba to może być moja szansa.
Mhm.
Raz, dwa.
Dobra, no to ja mam tutaj wszystkie wymagane, a plus mam miecz nawet, to w ogóle mam wszystko.
Tak, czyli bierzesz całość.
I teraz o dwa, dwa ludziki w...
Tak, ponieważ masz bonus, to możesz dwa w, do, w dowolnym, ale jednym.
Tak, mogę dwa w dowolnym, a to jest dla mnie bardzo istotne, bo tak to musiałbym w tych, co już mam, a dzięki temu mogę teraz gdzieś, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze mnie nie ma, czyli na przykład dać sobie dwa tutaj, dzięki czemu po jednym sobie ściągniemy, ale to dosyć, no dobre.
Tak. Tak. Po jednym schodzi, dokładnie. No i dla mnie została ta karta i ja ją sprzedam za dwie monety.
Dobra.
Bo potrzebuję monet, a...
No i mamy koniec rundy.
Dokładnie.
Znowu będziemy rozkładać piramidkę, rozłożymy dwa kolejne.
Roz, rozpoczynamy ostatni etap, trzeci.
Tak. Więc tutaj znowu zrobimy sobie małe cięcie, zaraz wrócimy z rozłożoną tą piramidą. Dobra, to mamy ostatni etap. No i że ty kończyłeś, to ja zaczynam.
Tak jest.
No i ja muszę zabrać to, bo ty tam za bardzo się roz, roz zacząłeś gonić z tym pierścieniem, więc ja sobie to wezmę, bo mam wszystkie wymagane symbole.
Tak, tak. Mhm.
No i o dwa się przesuwam.
Czyli Nazgule pędzą o dwa. Coraz bliżej są do drużyny.
Tak, odkrywamy tutaj kartę.
Czyli tak, biorę sobie to. Muszę dopłacić za dwa serduszka, bo mam jedno.
Mhm. Czyli usuwasz mi, mam jedną monetę, więc tylko jedną.
Usuwam ci, tak, i dwóch żołnierzy, czyli usunę jednego, czyli usunę ci tego, tak.
Nie, jednego żołnierza. O stąd, no. Dobra, to ja to wezmę. Monety ci nie usunę, bo nie masz, ale zrobię sobie dwa przesunięcia.
Dwa ruchy, tak.
Więc to będzie tak, jeden wchodzi tu, a drugi wchodzi tu i się eliminuje z twoim.
I się leją, dokładnie. Czyli ci giną. Ok, no i odkrywamy.
Mhm.
No dużo fioletowych nam się tu...
Tak, no i też jest taki ten.
Ja to sprzedam po prostu za trzy monety, bo to jest już trzecia runda, bo nie mam monet.
Mhm. Tak.
Także już będzie troszkę lepiej z kasą.
Ja mógłbym sobie wziąć na przykład przesunięcia trzy, trzech wojsk.
Mm. Mhm.
Mm, ale mam. Czy można wtedy jednego gościa o dwa pola przesunąć, tak?
Tak, można, można. Mhm.
To ja, dobra, to ja to wezmę, bo to jest teraz niezłe.
Tak, masz wszystkie symbole wymagane.
Tak, mam wszystkie wymagane symbole. I robimy tak. Jednego tu, a drugiego łącznie o dwa aż tu.
Tak jest.
Czyli już jestem prawie.
Czyli łącz.
Jeśli tu będę, to wygram grę.
Dokładnie tak. Dwie piąchy mam i koronę mam, czyli biorę to, usuwam ci.
Mhm. Jednego gościa, monet nie mam i możesz zrobić ruch jednym swoim.
Tak. Dokładnie. Także skasujmy tego gościa i mogę zrobić jeden ruch, więc ja się przejdę tutaj, tu się przejdę i się zginiemy obaj.
Ojej, co to za straszne rzeczy. Tak, Dobra.
No, muszę trochę przeciwdziałać, bo już za bardzo opanowałeś Śródziemie.
Ja biorę to i sprzedaję, bo nie mam monet, ale nie mogę tobie tego dać.
O, ale by się przydało, no.
Trzy monety dla mnie.
Że weźmiemy sojusz z magami, tak, i zapłacimy za brak książki.
Z magami. Mhm.
I to jest y, mój trzeci symbol, czyli teraz mogę sobie wziąć tak.
Okej. Tak.
Jeden od magów, tak, bo to jest raz na grę.
Tak, bo ty jeszcze nie brałeś.
Jeden od krasnoludów.
I tutaj.
Tak jest. I zobaczmy.
Przy zielonej przesuwanie, przesuwanie ten.
Tak.
O, a tu od razu dwa wojska, tak?
Tak jest. Czyli tutaj mamy, jeżeli chodzi o te z zielonego, gdy zagrywam zieloną kartę, mam dwa ruchy na planszy. Żółtą, gdy zagrywam, ale żółta została tu, widzę, jedna i ewentualnie.
No chyba że są jeszcze w tych.
Tak, to jest przesunięcie się na torze drużyny pierścienia, a to jest umieszczam dwie jednostki w tym samym regionie albo w dwóch różnych jednostkach, bo to jest od czarodziejów są jedno, natychmiastowe bonusy jednorazowe, a te są stałe. Dobrze, ja myślę, że wezmę to, ten bonus, zużyję go.
Mhm.
A to sobie wróci i umieszczę sobie dwie jednostki, bo już było słabo.
Tu i tu, okej.
Tu i tu, dokładnie.
Dobra, ja biorę sojusz z Entami, bo mam wszystkie wymagane symbole.
Tak.
I to jest mój już piąty sojusz.
Piąty, no, muszę uważać.
Jeszcze jeden sojusz jakiś inny niż Entowie i wygram.
O, jest żółta karta, patrz.
No, a ja mam ten skarbiec w ogóle.
Mm. Mm. Myślę, że wezmę i wezmę te monety, bo to jest tak, dwie, mam te symbole wszystkie, więc mogę pięć monet zakosić.
No, szkoda, też bym chciał.
Dwa, cztery, pięć, o. To już powinno mi wystarczyć do końca gry.
Myślę, że wezmę sobie to.
Mhm.
To jest tak, mam to, dwa, trzy, cztery, czyli będę musiał jedną monetę dopłacić. Dopłacę jedną monetę i mogę trzy i mogę to zrobić w jednym konkretnym regionie.
Tak, bo masz bonus ten taki, który pozwala ci to zrobić. Że możesz się w jednym.
Tak, więc ja sobie tutaj wystawię, czyli się po jednym zdejmiemy.
Mhm. Po jednym zginie, tak, a ty przejmujesz. No, zostało co? W dwóch regionach cię jeszcze nie ma.
Mhm.
Mam symbol tego pergaminu, więc, więc biorę.
Mogę zrobić.
I to jest mój drugi sojusz z czarodziejami, czyli teraz biorę dwie. Ok, czyli to jest tak, albo się przesuwam na torze, bo to są natychmiastowe, albo mogę wybrać w jednym sektorze jedną kartę ze stosu kart odrzuconych, zagrać ją za darmo. W sekrecie znaczy, przepraszam. Czyli tu mam kartę stąd zagraną, a tu mam przesunięcie o dwa. No to chyba lepsze jest to.
No.
Tak, czyli to wróci. I ja zagram sobie tą, bo za darmo można ją zagrać, tak? Tak, za darmo. Czyli przesunę się o trzy pola. Raz, dwa, trzy. Po drodze był bonus w postaci mojej dodatkowej tury. I ja w tej turze To jest tak, trzy piąchy i książka, czyli za książkę znowu płacę. Widzicie, brak książek i trzeba płacić. Czyli tak, usuwam Ci jednego żołnierza stąd i mogę wykonać dwa ruchy, więc w sumie te nie wykonuję, bo się mi to nie kalkuluje. Muszę żołnierzy trochę dostawić.
Mhm. To ja mam tak, że mogę sobie zrobić to z dopłaceniem monety, bo nie mam...
Hmm.
No to będzie mi brakowało serca albo pięści. Dobra, to wezmę. I tu mogę między tymi dwoma rozmieszczać albo trzy w jednym dowolnym.
Tak. Tak.
Trzy w dowolnym mógłbym umieścić tu na przykład. I się tutaj to rozciągają.
Dokładnie. Mhm, czyli ja ginę tu. No i co? Nie macie już tylko w dwóch regionach, kurczę.
Znowu.
No, no. Płacę cztery monety. Biorę to. Czyli umieszczam swoją twierdzę tutaj.
Mhm. Możesz mi teraz zniszczyć szarą kartę.
Mogę Ci zniszczyć jedną szarą kartę. No chyba tą Ci zniszczę, bo tu masz największy wybór rzeczy. No i się przesuwam o jeden. I w tym momencie mogę Ci zniszczyć jedną twierdzę. Mogę Ci zniszczyć jedną twierdzę. Może tą.
No to ja biorę tak, pięć monet i mam dodatkową turę.
Tak jest.
Trzy, cztery, pięć. Czyli mam tutaj, mam tylko trzy symbole, tak? Jeden, dwa, trzy.
No, masz książkę, masz to, masz trzy, tak.
Brakuje trzy i dwa, czyli muszę za pięć zapłacić,
Bo masz już trzy, dwie twierdze, nie?
żeby kupić sobie to.
Tak.
Tak, bo mi zburzyłeś jedną. Niestety twierdza tutaj i dwa T mogę sobie wybrać teraz.
Tak, no to nie.
Dobra, to wezmę tych chętów.
Wiesz, entów, tam są natychmiastowe efekty. Czyli albo dodatkowa tura.
No to ja chcę ten drugi, bo tu wybieram sobie trzy razy.
A, tak. Wybierasz trzy razy efekty, czyli usuwanie wojsk, monet i przesuwanie wojsk.
No, więc ja sobie chyba zrobię tu przesuwanie.
Tak.
Ten. I to jest tak, jednego przesuwam tu i jednego przesuwam o dwa łącznie tu.
Mhm. Tak, czyli trzy razy. To jest jednorazowy efekt, także on spada.
Tak. No to już.
Mhm. Muszę tak zrobić, czyli płacę te dwie monety brakujące i mam bonus, czyli cztery łącznie mogę moim bonusem wstawić. Na zielone i niebieskie.
O, ale się trafiło. No to koniec gry już.
Aha, dwa, dwa na zielone.
Bo ja nie jestem w stanie tych dwóch kart zabrać. Mogę zabrać najwyżej jedną kartę, a ty zawsze weźmiesz drugą.
Mam, mam. Ty masz tak.
No już nie ma znaczenia, bo co nie wezmę, to ty bierzesz to drugie i ten, i popychasz.
Mm, sprawdźmy. Mam trzy piąchy i mam to, a tu dwie piąchy i koronę też mam.
No.
Czyli jestem.
No akurat mówię, masz idealny układ do tego.
No to faktycznie.
Musiałoby być Tak, żebym był w stanie cokolwiek zrobić, chyba, bo nie masz ryby.
Mhm. Nie mam monet.
No, a tak się ułożyło, że już nie mogę nic zrobić.
Tak, czyli teraz niezależnie od tego, co ty zrobisz, czyli przepchniesz o dwa Nazgula, nie masz dodatkowej tury, tylko dodatkowego żołnierza i ja...
No, a tu nie mam dodatkowej tury. No i na dodatek ten żołnierz też nic nie spowoduje, bo nie, nie będę w siedmiu.
Tak, nie będziesz... Tak, bo, bo jest...
Musiałbym mieć dodatkową turę na tym i wtedy byłbym wszędzie, bo bym się dołożył tutaj i bym wtedy wygrał po prostu, ale nie dało się już tego zrobić w żaden sposób.
Tak. Tak. Tak, czyli ty zagrasz o dwa i ja zagram o dwa, czyli dowiozę pierścień do góry przeznaczenia. Czyli opłacało się pójść te pierścienie, ale mało zabrakło. Dwie karty przed końcem, tak?
No ale to druga gra taka z rzędu, że, że jest yy, no, na styk i drugi raz z rzędu przegrywam.
Było. Jedna twoja, jedna moja. Nie, ja poszedłem mocno, zobacz, bo jeszcze tutaj były, nie? Trzy.
Tak, ale w poprzedniej grze ja szedłem mocno, a i tak wygrałeś na przeniesienie pierścienia. Gdzie ja szedłem <laughs> przez całą grę w pierścień.
Tak.
Zrobiłem sobie pięć razy pierścień i wyglądało to dokładnie tak samo.
Ja, ja myślałem, że mnie tutaj y, na obecność zrobisz już do końca, bo, bo miałeś mocno.
No ale nie, da, nie dało się, bo za bardzo te fioletowe mi przeszkadzały. A tu, a tu byli tylko entowie, czyli są po dwie karty tych ras tutaj.
Aha. Tak, po dwie karty raz.
Yy, więc nawet już nie mogłem wygrać na rasy, bo już nie było nawet magów do kupienia.
Tak. Tak, także ja wziąłem, tak, obu magów, także nie było.
Nie było magów, yy, więc ten warunek zwycięstwa mi odpadł.
Mało, no, mało ci zabrakło, jedna karta.
Tutaj byłem cały czas jedną albo dwie od tego.
No, tutaj ja się broniłem.
No to mówię, to jest dokładnie tak samo jak w naszej poprzedniej grze.
Tu się broniłem, bo mówię, jak, jak ci trafią się takie czerwone karty, to hmm. chyba popłynę wtedy, nie? Zostało ci tak naprawdę w dwóch rejonach się...
No, to jak,
Znaczy, tu, tu w tych dwóch cię brakowało już.
to jak widzicie, gra jest generalnie dosyć szybka, można trochę pokombinować.
Tak. Tak, jest trochę emocji. Fajnie, fajnie, fajnie te trzy warunki, one są, trzeba się pilnować z każdym z tych warunków, tak, żeby przeciwnik, jak widzicie, już tu ucieka gdzieś, nie?
Eee,
To trzeba go gonić. No.
no, taka, taka na, no tutaj na nagraniu pewnie wyszło nam dosyć sporo, ale to dlatego, że musieliśmy posprawdzać trochę rzeczy, a jak sobie będziecie grać sami, to będzie szybciej. Eee, no i tutaj ten, ten dodatek, nie musicie go stosować, no ale to jakbyście właśnie,
Tak, no to jest jakiś, nie wiem, czy on jest zawsze ten dodatek dostępny, bo to jest normalnie jeszcze twierdza.
no tak, więc jakbyście sobie ten dodatek chcieli użyć, to też on działa tak, że musicie opłacić cały ten koszt, a potem opłacić cały koszt z karty, przynajmniej tak wynika to z instrukcji dodatkowej, która jest w kodzie Q R.
A potem koszt, tak, bo nie, nie jest tam zapisane, że za darmo, więc trzeba to zagrać.
Więc wydaje się, że to strasznie drogie jest. <laughs> Tak nie wiem do końca, czy...
Mhm. No ja, ja bym chciał, ja bym chciał to, ale nie, też bym nie był w stanie zagrać tej karty na, na tak, tak na szybko, nie?
Nie wiem, czy jak to sprawdzali, to czy to było na pewno dobrze zbalansowane. No, no tak, ale to co byś mi to mi zmieniło, jakby było dwa? Hmm, chyba nie, bo musiałbym być tu i mieć jeszcze możliwość wzięcia obu tych, a to niemożliwe to było.
Mhm. O, o tutaj jakbyś mi zgarnął wcześniej, nie? Któryś z tych...
Znaczy ja to wziąłem, tylko że ja to wyrzuciłem, a ty dostałeś akurat wzięcie z discardu.
A! Tak, a ja to z discardu wziąłem, dokładnie.
Więc jakby nie weszło ci wejście z discardu, no to byś nie wygrał na te pierścienie chyba?
Mhm.
Nie, bo znaczy zależy.
Znaczy, gdybyś ty to kupił, nie?
Ale ja nie mogłem tego kupić, bo nie miałem monet.
O, nie miałeś monet.
Dlatego musiałem to zabrać i wyrzucić, bo ty miałeś monety.
To wtedy ja bym tego z discardu nie mógł zagrać, nie?
Bo tam nie było przesuwania, więc byłbym trzy do tyłu jeszcze na discardzie, więc tak, wtedy byłbym jeden przed górą, więc byłbym tutaj jeszcze, było jeszcze troszkę inaczej.
No i... Tak, no i wtedy wzięcie jednego ci nic nie dawało. Tak. I nie miałeś monet, więc nie byłoby cię stać na to. A ja bym to po prostu mógł zabrać i wyrzucić i wtedy byśmy, to byś brał to i byśmy sprawdzali, kto ma po prostu więcej tych.
Tak, i nie miałem monet. Dokład, dokładnie, także no, jak widzicie, było bardzo na styku. Zresztą poprzednia gra też była bardzo na styku. Kończyliśmy gdzieś też chyba dwie, dwie trzy karty przed końcem.
No tak. No, to się skończyło tym, że też do, doszedłeś z pierścieniem, mimo tego, że wtedy ja miałem wszystkie te prawie pojedyncze pierścienie.
Tak, też się... Tak, na Zgule, w poprzedniej naszej rozgrywce Nazgule były już tutaj, nie?
No, tak.
Także już było tak bardzo blisko.
No, także możecie dać znać, co myślicie o tej grze. Dzisiaj jeszcze nagrywamy kilka innych gier, także takich no, tytułów ciekawszych ostatnio, niedawno, które niedawno wyszły, to możecie się ślimaków spodziewać na kanale. Też bardzo ciekawa, wredna <laughs> gra, ale myślę, że warta przemyślenia. Jeśli chodzi o zakup, możecie dać znać, czy graliście też w tą grę, co o niej myślicie, czy graliście z tym małym dodatkiem, czy bez. No i jeśli film się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, do odwiedzenia fanpage'a na Facebooku oraz Instagrama. Wszystkie linki macie w opisie, także dzięki i do następnego filmu.